Witam! Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Panzer i witam was w pierwszym odcinku nowej serii na kanale, jaką jest Zagrajmy w Wiedźmin, Edycja Rozszerzona. Nawet nie wiecie, jak bardzo cieszę się na tą serię, że będę mógł z wami w końcu przeżyć tą niesamowitą historię. Część z was bardzo o tą serię prosiła. Błagała na kolanach wręcz. A więc odpowiadam, tak, seria będzie, jest i będzie pojawiała się na kanale regularnie. Ale część z was pewnie zapyta: Panzer, dlaczego akurat Wiedźmin jeden? Dlaczego nie zaczniesz od trójki? Już spieszę z odpowiedzią. Zaczynam od jedynki ze względu na to, że to jest początek chronologiczny trylogii. Akcja, przynajmniej z początku, rozgrywa się poza książkami. A jest to wyjaśnione w taki sposób, że Geralt, główny bohater sagi, traci pamięć. A zresztą wszystkiego dowiecie się w trakcie gry. Mam nadzieję, że jesteście tak samo podekscytowani jak ja i bez zbędnego przedłużania zaczynamy nową grę. Na samym początku musimy wybrać tryb gry. Mamy grę podstawową. Zagraj w grę pod, w podstawową wersję gry Wiedźmin. Przygotuj się na kilkadziesiąt godzin rozgrywki w mrocznym świecie, gdzie nie ma dobra i zła. Są jedynie wybory i ich konsekwencje. Mamy też e, tryb dodatków D L C ze względu na to, że to jest e, edycja rozszerzona gry. Ale jednak w trakcie tej serii zajmiemy się wersją podstawową. Yy, trzeba też wybrać poziom trudności naszej rozgrywki. Yy, wybiorę poziom średni, ze względu na to, że to jest yy, yy, poziom zalecany.
Tryb sterowania. Kolejna nowość. Kolejna nowość w serii. Tfu, w serii. W, yy, kolejna nowość. Możemy wybrać tryb sterowania. Sterowanie za pomocą yy, samej myszy, yy, inteligentna kamera izometryczna, yy, ogólnie taki jakby stereotypowe gry izometryczne typu Diablo, lub sterowanie klawiaturą i myszą z dynamiczną kamerą nad, z nadramienia, zalecana dla doświadczonych graczy i tych, którzy chcą patrzeć z, na grę z bliska. Tryb sterowania można zmienić w każdym momencie gry. Wybiorę ten tryb ze względu na to, że w pozostałych dwóch grach będzie on obecny. Jezus, ludziska, ale się jaram! Przyznam, w prolog grałem prywatnie i wiem już, co się stanie, jednak nie będę wam spoilerował. Chłońmy ten świat.
Pięć długich lat Królestwa Północne leczyły rany po Wielkiej Wojnie. Tysiące istnień pochłonęła zaraza i głód. Ocalałe komanda elfów i krasnoludów zapadły głęboko w lasy i zbierały siły do ostatniego, rozpaczliwego zrywu. Na traktach i gościńcach, na polach dawnych bitew niepodzielnie rządziły potwory. Coraz częściej można było usłyszeć pytanie: gdzie są Wiedźmini? Północne rubieże Kaedwen, Góry Sine. Rok tysiąc dwieście siedemdziesiąty. Pięć lat po Wielkiej Wojnie.
Zaczyna się mocno, nie powiem, że nie.
Gdzie ja jestem?
Połóż się. Wszystko w porządku. Nie mam pojęcia, gdzie byłeś, ale najważniejsze, że żyjesz. Aczkolwiek wyglądasz, jakbyś wygrzebał się z grobu.
Nic nie pamiętam.
Wkrótce pogadamy na spokojnie. Zbliżamy się do Kaer Morhen.
Kaer Morhen, dla tych, co nie znają Wiedźmina, było siedzibą szkoły Wilka, do której należy Geralt. Za chwilę prawdopodobnie zostaniemy przedstawieni, zostaną nam przedstawieni
Jesteśmy w domu. Leo, biegnij po Triss.
główni bohaterowie sagi.
Wasz czas dobiega końca, Wiedźmini. Cieszcie się, póki możecie.
Źle, nie było parady! Ile razy mam powtarzać? Po piruecie zawsze parada ukośna na plecy. Zawsze!
Minęły zaledwie dwa dni, odkąd cię znaleźli.
Mhm. To w dużej mierze twoja zasługa. Dziękuję, Triss.
Nie ma za co. Przypominasz sobie coś?
Niewiele. Spójrz na dół. Znam te ruchy. Piruet, zasłona, cięcie. Nie wiem dlaczego, ale kiedy z tobą rozmawiam, czuję więź. Wiem, że byłaś kimś ważnym.
Geralt, my... A!
Muszę to przemyśleć.
Z tym nie będzie problemów. W Kaer Morhen czas płynie powoli.
Nie byłbym tego taki pewien, Triss.
Udało się!
Nie było najgorzej. Odpocznij chwilę. Jak sądzisz, Geralt, nadaje się już na szlak?
Nie wiem czemu, ale gra czasami przycina.
Poczekajmy na resztę. Jest sam. Magister obiecał pięćdziesiąt orenów za każdego odmieńca.
Jest mój.
Vesemirze, mamy gości!
Zamknę bramę. Geralt, biegnij do manekinów i bierz miecz!
Jesteśmy już w grze i mamy teraz yy, naukę noszenia, podstawy sterowania. Tutaj system walki jest dość niecodzienny. O reszcie dowiecie się już yy, komunikatu. Pasek życia przeciwnika jest oznaczony poprzez yy, przez ten okrąg pod nimi. Jak dojdzie do zera, to przeciwnik ginie.
Geralt, jak się czujesz?
Nic mi nie jest.
Ktoś wie, kim są napastnicy?
Zwykli bandyci nie odważyliby się zaatakować Kaer Morhen.
Tyle to i my wiemy, Merigold. Może wykorzystasz swoje sławne czary.
W swoim czasie, Lambert.
Wystarczy. Trzeba sprawdzić, czy nie przedostali się inną drogą. Idziemy na górny dziedziniec.
Znaczy, i ruszamy z naszą ekipą na górny dziedziniec. Lambert oczyszcza drogę znakiem Aard, o których yy, dowiemy się więcej w dalszej części prologu. Jak na razie po... podążajmy za nimi. Kolejna scenka.
Co się dzieje?
Próbują wyważyć bramę.
Bez tarana mogą sobie próbować.
Orzesz w mord! Co to za bydl?
Przeraza. Będzie ciężko.
To Savolla, znam go. Chorobliwie ambitny, amoralny magik.
Wchodzą! Przygotujcie się!
Czyli co, kolejna runda walki, tak? No dobra.
Jest ich więcej! Dostali się na górny dziedziniec!
Ten w okularach to magister. Zabójca do wynajęcia. Wyczuwam magię. Tam musi być czarodziej.
Magister, znasz drogę. Do roboty.
Ten magister jest ścigany listem gończym w Redanii, Temerii i Kaedwen. To kawał bydlaka. Ale czarodziej? <laughs> Nie słyszałam o nim.
Bardzo to wszystko ciekawe, Merigold. Ale bardziej mnie interesuje, czy możesz unieszkodliwić tego Savollę. Resztę załatwimy po wiedźmińsku.
Mogę spróbować.
Uwaga, zbliżają się.
Przeraza to jeden z najgroźniejszych potworów, z jakimi miałem do czynienia. Ale ma słaby punkt. Jest bardzo wrażliwa na hałas.
Dzwony na górnym dziedzińcu!
Dokładnie. Eskel, Lambert, pomożecie mi zatrzymać przerazę i bandytów. Leo, trzymaj się z tyłu. W tym czasie Geralt otworzy nam bramę na górny dziedziniec. Kiedy już tam będziemy... Triss, mogłabyś zatrzymać Savollę i jego zielonego pupila, żebyśmy mogli się przygotować przed walką.
Coś wymyślę.
Zatem do dzieła. Na początek trochę ich tutaj wykrwawimy, później wycofujemy się na górę. Geralt, musisz się przebić po murze do zniszczonej wieży. Jest tam przejście na górny dziedziniec.
Mam iść sam?
Nie żartuj, to tylko bandyci. Magister to rzeczywiście morderca, ale to tylko człowiek. Będziemy czekać pod bramą. Musisz ją otworzyć. Z fartem, wilku!
Hmm. No to lecimy. Mamy sobie mapę. Mapa wygląda w ten sposób, trochę niecodzienna. Cały świat, w którym będziemy się przemieszczać, głównie jest Temeria. Mamy się dostać na drugą stronę tej bramy, żeby otworzyć reszcie bramę. Kolejny bandyta pokonany, lecimy dalej. Mamy kolejny dwóch.
Finisher. O, dość brutalnie, ale miejmy nadzieję, że nie, będ-, nie będę miał żadnych ograniczeń.
Pożałujesz, że cię matka zrodziła.
Nie chyba ciebie.
Zadarłeś ze mną, więc gin!
No to pokonaliśmy tych dwóch. Dwoje. Lecimy dalej. Mhm, czyli musimy zmienić styl walki. I on spadł. Czasem zmieniamy styl walki na szybki, dla mniejszych przeciwników, a Z zmieniamy styl walki na normalny dla przeciwników większych, średnich. Mamy też tryb aktywnej pauzy, co jest kolejną nowością w grze. Dobra, teraz zajmę się tobą. Coś jakoś y, rzadko udaje nam się y, wykorzystywać te ogłuszenia. Nie wiem, czy to tak powinno być. Kolejna scenka przerywnikowa.
Tędy nie przejdziemy. Za mną do Savoli!
Zadarłeś ze mną, więc gin!
Mamy to. Kozioł oblężniczy.
Gin, sukinsynu!
Ja nie wiem, kto też jest tyle szybki. Przepraszam, że mało się odzywam w trakcie walki, ale po prostu muszę się skupić na klikaniu tego przycisku w odpowiednim momencie. I kolejni. Uff. Udało się. Teraz musimy otworzyć bramę za pomocą kołowrotu. Klikając po prostu na niego, e, go otwieramy.
Do diabła! Geralt, nieźle nas wystraszyłeś.
Mogliście mi powiedzieć o schodach.
Zdaje się, że Lambert z Eskelem mieli je wczoraj naprawić.
Nie jesteśmy murarzami.
W porządku, nic się nie stało. Magister i ten drugi magik pewnie schowali się w donżonie.
Pora spojrzeć prawdzie w oczy. Ktoś chce was okraść.
Triss, dziecinko, nie mamy tu nic wartościowego. Trochę dobrej stali, skóry lisów śnieżnych.
Mówię o laboratorium. I dobrze o tym wiecie. Ktoś chce ukraść wasze sławne mutageny.
Wyciągasz pochopne wnioski.
Triss może mieć rację. Musimy się dowiedzieć, czego chcą.
Spokojnie, wszystko po kolei. Nie możemy zostawić za plecami silnego maga z przerazą na smyczy.
Nie możecie też dopuścić, by bandyci dostali się do laboratoriów.
Masz rację, dziecinko. Jak zwykle masz rację. Geralt, miałeś już do czynienia z czarodziejami. Sprawdź, czego szuka ten magik w naszym zamku. Leo pójdzie z tobą jako przewodnik.
Mamy tylko przeprowadzić zwiat, czy...
Jeśli kilku bandytów straci przy tym głowy, nikt nie będzie rozpaczał. Nie mam wątpliwości, że sobie poradzisz, wilku. Pamiętaj, że idzie z tobą Leo.
Dam sobie radę.
Dowiemy się, co się dzieje w zamku i wracamy. Nie martwcie się.
Na wszelki wypadek weź te eliksiry. Grom wypij teraz, a jaskółkę, jak będziesz potrzebował leczenia. O ich działaniu mogę ci za chwilę powiedzieć. No, chłopcy, a my przypilnujemy, żeby nikt więcej nie dostał się do środka. Triss, dziecinko, zostań z nami na wypadek, gdyby Savolla coś kombinował.
Żegnam się już razem. Oczywiście. Także hej.